I powróciliśmy, dzień dobry i gramy dalej. Z Raymanem.
A mi o dziwo nie wyrzuciło internetu.
Ale nasz, będę szczery, no, to jest fart. No ale muszę przyznać, nasza drużyna się trochę skurczyła. Zauważyłeś?
Dobra, jestem już na powierzchni.
No ja już zaraz będę, ja jestem twoim śladem idę. Mam nadzieję tylko, że żadni gracze nie będą tutaj. A jak będą, to można spróbować. Czekaj, ile ta siekiera zadaje? 9 zadaje. Dobra. Bo siekiera sama z siebie zawsze 9 zadaje, z tego co widziałem. Tylko że ma prędkość większą. Im lepszy surowiec. Ja chciałem sprawdzić... O, już jestem na powierzchni. Gdzie pan poszedłeś?
Kompas.
Widzę.
A kurwa!
Co?
Straciłem HP w głupi sposób.
Nie chcę pytać, ale możesz nie przeklinać na odcinku? O kurde, ja w złą stronę pobiegłem.
To sytuacja nadzwyczajna, w której przekleństwa były wymagane. Na tą sytuację.
No, w moim przypadku też. Ja pobiegłem w stronę bariery, wyobraź sobie.
Dobra.
Normalnie, centralnie tę barierę widziałem.
A
Rayman lepiej biegnie.
tam są skrzynki, cholera jasna.
Gdzie?
Tam są normalnie skrzynki, idę do nich, nie?
To jest spawner, ale bariera tu jest tam 100 kratek dalej.
Widzisz ją?
Widziałem ją przed chwilą, rozumiesz?
Dobra, okej, ja jestem na 800. Poczekaj, ale tutaj słyszę nietoperze.
To będzie spawner, uciekaj. A jak dwie...
O kur... Ja pierdolę!
Spawner.
Proszę. O kur... A!
Pająki? Ej, słuchaj, ja to muszę system na montażu włożyć i jakieś... I normalnie... Normalnie powstawiam to. Wychodź.
Idź tam! Idź tam!
A ty wiesz, że on nie może do ciebie dojść nawet. Ja może będę czatował na barierę lepiej.
Ratował na bariery, ty dobry jesteś, ała! Ała!
No to... Po co, że się tam pchasz? To jest spawner.
Nie!
Plecy.
Zniszczyłem! Zniszczyłem!
Nie zarąbiście, on też...
O.
Noż...
A! A! No, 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 no,
No i co, znaleźliśmy jednego chleba i to tyle mniej więcej z przydatnych rzeczy. Brawo.
stary, zesrałem się normalnie.
Rayman!
Ty! I tutaj to jest dopiero...
Ty nie...
O, żeż ty w ryj.
Miniaturka.
O ja pierdolę. Za przeproszeniem.
Chodź, uciekamy.
Uciekamy. Ty, ale mapa sens?
Bo zaraz nam bariera nie pozwoli wyjść, rozumiesz?
Bariera jest daleko na razie.
No tak daleko, że aż wystarczy za kilka stówkę przebiec i już ją widzisz, nie?
Tylko wytnij mi ten moment.
Co?
Wytnij ten moment, bo naprawdę ja się spalę ze wstydu.
Nie no, spokojnie. Ale wiesz ile osób by nagle do ciebie waliło?
Że, bo świnka, a ja bym chciał...
Coś mi się wydaje, że ktoś tu był. Stwierdzam po wełenkach.
No, chyba tak. Ile cave'ów tu jest, stary?
Ej, mam pytanie, czy jabłko złote się robi z samorodków, czy ze sztabek?
Stawek.
Kurczę. Dobra. Nic, bo chciałem się wyleczyć, bo mam półtora życia tego maksymalnego.
O, ty, w ogóle my mamy przesrane tutaj, nie?
Jakbym ja miał łuk. Właśnie, nici mamy! Tak, nie mamy strzał.
Właśnie.
Dobra.
Ja mam strzały. Dwie.
Ile? Ach.
Dwie. To mało, żeby...
Trochę za mało, żebym kogoś załatwił.
Ty, ej, ale tutaj... Ale tu jest bardzo ciekawy cave, powiem ci. Do którego można było zejść, ale nie jest to dobry pomysł.
Morski.
Chyba że kurde, gdyby tam były diaksy. Fuck. O ty.
Lepiej, wiesz co, lepiej chodźmy.
Gdzie ty chcesz iść, człowieku? 32 minuty do tych meczów. Jeszcze.
No tak. Ale World bariera świata? No cóż.
Jest daleko.
Niby ja ją widziałem, ale mnie bić nie zaczęło, to dobrze.
Patrz. Musisz wejść w tą barierę, żeby cię zaczęło bić.
Aha.
Czekaj, w ogóle zapalniczka, zapalniczka. Kurde! Masz żelazo? Sztabkę?
Chyba nie.
Nie.
O, krzaczek!
Syraczek.
Bo my się do gości zbliżamy, tak nie chcę cię martwić. Ej, tylko zastanawiam się, czemu Team Tracker mi pokazywał przed chwilą do tyłu. No, bo tam się zespełniliśmy, tak?
Nie. Bo tam jest środek. No chyba tak, w sumie masz rację. Uważaj na kaktusy.
15 minut zostało.
O!
Skrócili, nie?
O! Skrócili, tam są skrzynki znowu. Idę do nich.
No chyba cię coś pogrzało, za przeproszeniem.
I tak mam mało HP, mam to w dupie. Chodź.
Ale ja się nie zdziwię, jak to nie jest przypadkiem, jak to nie jest ogarnięte.
Ze mną.
Tu może być wioska i może być świątynia. Wiesz?
Nie są.
Ja stwierdzam to po tym, iż wygenerowała się tutaj studnia.
Nawet jeżeli...
A studnia oznacza, że jedno z tych dwóch ma dużą szansę tutaj być wyrenderowanego.
O nie! Zablokowałem się w bloku!
Bijecie?
Nie. Ale nie mogę wyjść. No nie! Kury!
Nie mam łopatki, będę łapką kopać.
No nie, ała! Tak gówno!
I zajść.
Ła, wydostań mnie stąd, bo jeszcze nie wydostanę zaraz.
Proszę. No już.
O, super. Po skrzynkę. Musiałem się przykopać. Super. Dobra, okej.
Nad nami leciał jakiś kwadratowy bloczek. Czy to dobrze?
Okej. Dobra, tam jest kolejny spawner, nie? Nie.
Dlaczego? Szkieletów. Chyba nie chcesz tam iść.
Poszedłem!
<laughs> Kurde.
Ej, one się palą w lawie, co za idioci. Cześć, teraz.
Wiesz co? Ja i tak tam nie pójdę. Lepiej ja się tak wycofam powoli.
Ej! Nie rób tego.
Ja należę do tych, co trzęsą portkami na szkielety. Posuń się, bo chcę zobaczyć. Oj!
A!
<laughs> Dobra, byłaś.
Nie. Ja to zrobię, nie? Dam radę.
Ale tu może piach na ciebie spaść.
To w dupie. Znaczy, nie mam piasku w dupie, ale... Okej.
Ja idę, ja czatuję na border. Nie ma.
Lepiej mi pomóż tutaj.
Tak, a bardziej ci pomogę, nie tam życia tracąc, tylko patrząc, czy przypadkiem już nas nie zgniecie.
Nie, bardziej mi pomożesz właśnie tracąc życie.
Skoro tak mówisz.
Czekaj. Czekaj, bo jestem blisko, jestem bardzo blisko tej skrzynki. Pizda!
Trafił cię?
Gień!
Ej, ja z tego nagrania mogę funny moment zrobić.
Co pierdolę?
Co? Halo?
Daj pochodnie. Okej.
No to. <laughs> Nie patrz. Ja nie wyrabiam.
Kilof, daj kilof żelazny. I wykopię to wszystko.
To już mnie głowa zaczyna boleć, jeśli o to chodzi.
Okej. Osłaniaj mnie.
Ujda! Nie, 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 nie.
O, nie gówno. Nie, pa! Ej! Ej, coś zajebistego znalazłem, pa! Woo!
Czekaj.
Lawa!